Poszerzenie perspektywy w czasie szukania pracy. Jeżeli szukasz pracy i szukasz jej na przykład już dosyć długo, to prawdopodobnie jesteś zafiksowany, zafiksowana na jednym obszarze. Czyli na przykład pracujesz w tej chwili albo pracowałeś, pracowałaś jako handlowiec w firmie, powiedzmy, logistycznej. Więc prawdopodobnie, jeżeli nie myślisz o całkowitej zmianie w swoim życiu zawodowym, prawdopodobnie szukasz tej pracy w tej samej branży, na, to, na tym samym stanowisku. A co gdyby zmienić trochę perspektywę? Jakby wyjść z tej swojej bańki, w której jesteś w tej chwili i zastanowić się nad zmianą branży chociażby. Czyli na przykład szukać na podobnym tym samym stanowisku, ale w zupełnie innej branży. A co gdyby pójść zupełnie dalej? Czyli na przykład zastanowić się, gdzie mógłbyś, mogłabyś wykorzystać te swoje umiejętności sprzedażowe, bo prawdopodobnie jesteś specjalistą, specjalistką do spraw sprzedaży B dwa B albo B dwa C, gdzie oprócz bycia handlowcem możesz wykorzystać te swoje umiejętności. Na przykład możesz szkolić młodych handlowców. Możesz być doradcą dla firm, jak podnieść poziom sprzedaży w tych firmach. Możesz się zastanowić, co innego możesz sprzedawać. Czyli zadaj sobie pytania, co innego mogę sprzedawać, gdzie mogę to sprzedawać, jak mogę to sprzedawać i czy ja muszę sprzedawać tylko i wyłącznie produkt namacalny, materialny. Być może możesz sprzedawać również swoją wiedzę. Zastanów się nad tym. Życzę miłych rozkminek nad poszerzaniem perspektywy.